Dzień dobry, dzień dobry, nagrywa się. Mam nadzieję, że się nagrywa.
Dzień dobry.
Witaj, Karolino.
Cześć, Aniu.
Będziemy odliczać po raz trzeci, aż się pogubimy.
Trzeci raz na kanapie. Pogubimy się na pewno, ale to byłby trzeci raz.
<laughs> Pogubimy się na to, bo mamy, tak, bo mamy długofalowy się mówi plan.
Tak, mamy plan na wiele spotkań na kanapie.
Długo, tak, i mamy pomysł i no i taki będzie czas, tak sobie myślę, że włączycie Facebooka albo YouTube'a i powiecie, o Jezu, Karolina z Anią. <laughs> Nie, przesadziły, już nie chcemy więcej. Nie?
Jak z YouTube'a to w porządku, jak będziemy wyskakiwały z lodówki, to to już będzie gorzej.
Dobra, to umawiamy się, że jak z lodówki zaczniemy, tak, to dajcie znać i przestaniemy nagrywać.
Tak, jak zaczniemy wyskakiwać z lodówki, to przestaniemy to robić. Mhm.
Okej, czyli taki długofalowy plan. Dobra, długoplanowy fal.
<laughs> Okej, a co dzisiaj?
Wiesz co, tak, zastanawiałyśmy się co dzisiaj i ja bym chciała tak zaproponować, bo ostatnio mówiłyśmy o tym, jak pięknie działają karty, jak pięknie działają zdjęcia i jak piękne są moje karty z obrazów i ja je tu przygotowałam.
Mhm. I jak piękne są twoje karty z obrazów.
Nie, one tu są i są piękne.
I dzisiaj z tymi pięknymi kartami spróbujemy coś zrobić.
Natomiast tak. I wylosujemy kartę, popatrzymy sobie na nią razem z Karoliną. To tak mi teraz zaświtało, że po jednej czy jedną? Jedną może, nie?
Jedną wystarczy.
Jedną. Dobra, to ty wylosujesz, żeby było na ciebie jakby co. I tak, i będziemy mówić na ten temat, który nam karta przyniesie, że się we wróżki zabawimy.
Dobra, ja wylosuję i karta przyniesie.
Wróżki rozwojówki.
Tak, zobaczymy, co obraz i co słowo nam dzisiaj <clears throat> przyniosą i jak nam się fototerapia w to włączy.
Tak. Jaki temat nam zaproponuje, to co? Tak. No tak, bo to nieustająco o fototerapii.
Okej. <clears throat> No to zobaczmy.
No.
O!
I dadał. Pokażesz? Pokażę.
Taka piękna karta.
Piękna, piękna.
Piękna karta.
Popatrzcie też, czym ona się wam kojarzy w ogóle, nie?
Mhm. I piękne słowo.
Słowo. Opanowanie.
Coś, czego nam przez chwilę brakowało, zanim rozpoczęłyśmy ten odcinek.
Zanim tam wcisnęłyśmy, nagrywaj.
Tak, dzisiaj było trudno <laughs> opanować emocje.
<laughs> Tak, dzisiaj było. Tak. I śmichy, chichy.
Mhm. Tak.
No i opanowanie. I teraz, no właśnie, jak ty tak, Karolina, patrzysz na tą kartę i widzisz to słowo opanowanie, to jakie tam myśli się pojawiają?
Mhm. Ja widzę tutaj, mnie się od razu pojawia opanowanie emocji, a ponieważ ta dziewczyna tutaj jest w takiej sukni blue, to myślę sobie o smutku.
O. Tak. Ona też jest gdzieś tam tak, nie?
Tak, ona jest taka pochylona, odwrócona i jest taka, ta suknia jest trochę jak taki ocean.
Tak odwrócona, pochylona.
No i skojarzyło mi się z oceanem smutku.
Oceanem smutku.
I tak mi się przypomniało to, o czym nie byłam w stanie powiedzieć w poprzednim odcinku.
A, że dzisiaj Łapiemy to?
O tym początku tych studiów, że trudno, że dzisiaj. No złapmy, skoro przyszło opanowanie i jest ten ocean smutku.
No to dajesz,
No to ja się przyznam do tego, jaki to był ciężki moment dla mnie, bo te studia fototerapii, fotografii w rozwoju, <clears throat> one się zaczęły dokładnie miesiąc po tym, jak zmarł mój mąż. Czyli ja się z wielką radością zapisywałam na studia, z takim przekonaniem, że to będzie coś radosnego, fajnego, dającego mi dużo narzędzi do pracy z innymi ludźmi. A tak się podziało, że praktycznie zamiast tej pracy z innymi ludźmi i zbierania narzędzi, to te studia były dla mnie terapią. Pozwoliły mi przetrwać te najtrudniejsze momenty po śmierci męża. To, że była grupa taka fajna, taka bezpieczna, to, że prowadzące były takie, a nie inne i zapewniały to bezpieczeństwo. I to, że mogłam doświadczyć w tej bezpiecznej grupie siły tych wszystkich technik fototerapeutycznych. Siły obrazu, <clears throat> siły spaceru, który prowadziła Asia z nami. I te wszystkie metody pozwalały jakoś radzić sobie i opanować ten ocean rozpaczy, który się pojawił. Nawet był taki moment, że się zastanawiałam, czy w ogóle zaczynać te studia, skoro tak. I teraz sobie myślę, że to była najlepsza decyzja moja, żeby z tego nie zrezygnować, żeby być na tych comiesięcznych spotkaniach i właśnie w taki bezpieczny sposób przepracować na sobie i na temacie żałoby te wszystkie techniki.
Tak sobie, wiesz co, bo cię słucham, mówisz o takim, o smutku, o opanowaniu tego smutku, o tym, że ta droga była właśnie na studiach, w takim towarzystwie, nie?
Tak się złożyło.
W takim towarzystwie. <clears throat> Ale też wiem, że się podziało dalej, nie?
No tak, podziało się dalej, bo jakby poczułam siłę wsparcia grupy, poczułam siłę działania fotografii. Dowiedziałam się, że różne rzeczy, które robiłam wcześniej, czy robiłam jakoś instynktownie, myślę tutaj o wychodzeniu z aparatem na spacer, to był taki moment, że ja nie byłam w stanie wyjść z domu, bo byłam w takim jakimś lęku i w takiej sytuacji swojej osobistej, że jak wychodziłam z domu, to dostawałam zawrotów głowy.
Że ten cały świat z hałasem, z ludźmi, z kolorami, z życiem, że tak mnie atakował, że ja od razu... I jedyny sposób na to, żeby wyjść bez zawrotów głowy, to się okazało złapać w ręce aparat.
Taka kotwica sobie pomyślałam.
I jak łapałam w ręce aparat, to byłam w stanie iść.
No.
Więc brałam aparat i szłam i robiłam zdjęcia do tego, co tam przyciągało uwagę, w zależności od nastroju. I to pozwoliło poczuć, uporządkować to, co czuję, przepracować sobie to, co czuję i przede wszystkim zacząć znowu chodzić, wychodzić, iść coraz dalej. I tak naprawdę to z tych fotografii powstał taki most do życia.
Ale mi gęsia skóra poszła. O, no, poszło. Poszło. Most do życia.
I poprzez to chodzenie i poprzez też spotkania z tobą, coachingowe i nie tylko, <clears throat> i wsparcie grupy i jakby szukanie różnych rozwiązań, powstał też inny most do życia, bo stwierdziłam, że jak już wyszłam, jak już poszłam, jak już trochę doszłam do siebie, to, że jest to na tyle jakby doświadczenie, myślę, że cenne, które zdobyłam, że no chciałabym wspierać osoby, które też są w takiej sytuacji żałoby, właśnie tymi technikami fototerapeutycznymi w budowaniu ich własnego mostu do życia.
Czyli jest miejsce, gdzie osoby, które być może są w takim momencie w życiu, że potrzebują odnaleźć swój most do życia, mogą liczyć na Twoją pomoc.
No, chciałabym, żeby tak było, żeby to moje doświadczenie, które zdobyłam i wiedza z fototerapii mogły pomóc innym osobom, które są w trudnym momencie. Tak? My nie zawsze tej pomocy innych potrzebujemy, bo jeżeli mamy rodzinę, jeżeli mamy przyjaciół, jeżeli mamy to wsparcie, to niekoniecznie musimy potrzebować kogoś obcego. Natomiast czasem jest tak, że potrzebujemy kogoś innego, żeby był z nami.
Wiesz co, tak sobie myślę, że czasami obcy, tak jak mówisz obcy, nie? Czyli ktoś z zewnątrz, że nam łatwiej przy takiej osobie.
Tak.
Nie? Niż przy rodzinie, że czasami tak jest, może nie zawsze, ale tak bywa.
Tak, czasem łatwiej nam jest pokazać tą całą rozpacz, smutek i wyrazić, nie wiem, w przyrodę, czy w kogoś, kto jest emocjonalnie niezaangażowany, niż do osób, które też z nami zostały.
Mhm. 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 Bo one też są w żałobie wtedy, nie?
Tak, one też są w żałobie i tak.
Bo jak to jest bliska osoba, tam rodzina czy przyjaciel, to i no.
I jakby czasem też nie chcemy obciążać innych naszym smutkiem, naszą żałobą, nie?
Mhm.
Więc ja bardzo mocno poczułam, jak taki spacer w przyrodę pomaga.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Pomaga uporządkować, pomaga wyrazić, pomaga odzyskać życie z powrotem. Potem się okazało, że jest taka pani Cissy Byrne, angielska fotografka i arteterapeutka, która na swoim blogu właśnie opisała swój proces żałoby.
Mhm. A,
Się okazuje, że to też była fotografia przyrodnicza, która ją jakby trzymała przy życiu.
okej.
Jak sobie przeczytałam ten artykuł, słowo w słowo to, co działo się ze mną.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to było takie bardzo fajne uczucie, że jakby zrobiłam coś instynktownie, bo to moje działanie było jak najbardziej instynktowne.
Mhm. Mhm.
Złapałam ten aparat i poszłam. Pomogło, a ktoś w innym miejscu, chyba praktycznie w podobnym czasie
Mhm. Przeżył to samo.
zrobił to samo, odczuł to samo.
Zrobił to samo.
No a skoro to tak działa, no to myślę, że warto, żeby osoby w podobnej sytuacji mogły tego doświadczyć, jak bardzo to pomaga.
Warto. Mhm.
Także jakby była taka potrzeba
Zapraszasz.
i ktoś chciałby w ten sposób popracować, albo sam,
Zapraszam. Mhm. Mhm.
nie, po prostu pójść na spacer, pójść w przyrodę, robić te zdjęcia, skupić się tam na czymś na zewnątrz, w ten sposób wyjść, albo ze mną, to.
Mhm. Mhm. A jakby chciał z tobą, to gdzie on namiary znajdzie na ciebie, Karolina?
A jakby chciał ze mną, to namiary znajdzie na Facebooku. <laughs> Podlinkujemy, jest strona, tam jeszcze nie wie, na tej stronie jest Most do życia.
Podlinkujemy. Podlinkujemy.
Tam jest namiar na mnie.
Most do życia. I piękna grafika Mostu do życia. Ale to musicie wejść zobaczyć. Nie?
Tak, także chciałabym, żeby ten most, no jakby mnie się udało przejść na tą drugą stronę i chciałabym, żeby innym też się udało odzyskać to swoje życie.
Musicie wejść zobaczyć. Mhm. Udało.
No bo takie doświadczenie straty najbliższych osób no jest ciężkie.
Mhm.
No, mnie się zdarzyło stracić wszystkich w ciągu ostatnich kilku lat i
Mhm.
Jest to ciężkie doświadczenie, ale okazuje się, że da się przez to przejść, a fotografia bardzo, bardzo, bardzo w tym pomogła.
Mhm. Pomaga. Mhm. Karolina, dziękuję Ci cudownie. Podlinkujemy, tak jak mówię, stronę Karoliny. Jak ktoś z Was potrzebuje albo zna kogoś, kto potrzebuje, to kierujcie do Karoliny. I tak sobie jeszcze myślę, że na zakończenie co, jedna karta? No do widzenia.
Okej, zobaczmy, czym nam podsunie.
Słuchajcie,
To teraz może ty wylosuj.
to daj, trzymaj. Podsumowanie tej naszej dzisiejszej rozmowy.
Zobaczmy, co nam przyniosą karty teraz.
Nie, no ta tu woła, poczekaj, bo ta tu woła.
Paweł?
No, kochana, sukces.
Ach.
Nie? To taki sukces, słuchajcie, taki wybąbelkowany jakiś obraz, nie wiem, jak, żeby go było widać w tą stronę.
Mhm.
Sukces w trudnych chwilach, tak sobie myślę.
Mm.
Też taki sukces, że czasami, to tak patrzę, wiesz, to tak patrzę, że czasami ta woda sodowa, która nam uderza do głowy, że ona jest potrzebna, nie? Że ona nam daje taki power do życia, nie?
Mm. Mm.
Także podsumowując z Karoliną sukces, że nawet jak trudny czas i jak
Tak, jeszcze tak sobie patrzę.
trudna droga,
Oj, nie, tutaj.
jak trudna droga,
Mhm.
to skazani na sukces. Skazani na sukces.
Mhm. Też takie bąbelki, jakby bańki, bąbelki, tak? Coś, co się unosi, coś, co jest takiego lekkiego.
To też wiesz co, też pomyślałam o tym, co trzeba zostawić, żeby móc, wiesz, jak ten balon na ciepłe powietrze, nie?
Mhm.
Że co trzeba zostawić, żeby móc wystartować na ten most do życia, żeby go przejść i żeby rozpocząć to życie na nowo.
Tak. Tak, żeby... Mhm. Mhm. Mhm.
Pozwolić sobie na sukces. Takie dwie karty, popatrz, no nie, to bo to na odwrót.
Zobaczcie, o, tak, muszę dalej, bo na odwrót, tak?
O, tak, takie.
Czyli tutaj nam karty dają,
Opanowanie i sukces,
jak opanujemy ten nadmiar emocji, ten ocean smutku, to mamy szansę na to, żeby żyć dalej.
żeby żyć dalej. To co, kropeczkę stawiamy?
Kropeczkę stawiamy.
Kropeczkę stawiamy i zapraszamy oczywiście na następny odcinek.
Tak, zapraszamy na kolejne rozmowy na kanapie.
Zapraszamy.
Do zobaczenia. Pa.
Pa, pa.